Witam was widzowie bardzo serdecznie w kolejnym odcineczku z serii M P G. To będzie bardzo gruby odcinek, powiem wam, stresuję się okropnie. Dzisiaj na pewno nastąpi wizyta tego gangstera. Wszystko już jest rozplanowane, musimy jeszcze wszystko z chłopakami tylko do końca ustalić. Także na sam początek wbijcie łapeczkę w górę, subskrypcję i oglądajcie odcinek do końca, bo na pewno będzie grubo. Nie wiem, czy wszyscy wyjdziemy z tego cało, czy będzie dobrze, czy skończy się źle. Okaże się, po prostu już takie mam emocje. Dobra, lecę do Jarka, bo umówiliśmy się zaraz się naraz na spotkanie. Yy, musimy wszystko jeszcze raz ustalić. Dziejuś też dzisiaj będzie. Siema Jarek.
Siemasz, siemasz.
Dobra, jesteś ogólnie gotowy? Stresujesz się?
Jestem, jestem gotów, jestem strasznie.
O której dzisiaj wbijasz na tą służbę?
No, niedługo mam jechać na służbę, ale strasznie się stres- ale to wiesz, to jeszcze, jeszcze chwilę czasu mam, nie?
Tylko jeszcze, wiesz o co chodzi, musimy jeszcze raz wszystko omówić dokładnie. Krok po kroku. Dziejuś też mi pisał, że niedługo już będzie, wiesz, z tą rzeczą, o której się umawialiśmy, zrobił tą kolczatkę, samemu uspawał, także nie będziemy musieli na przypale brać, wiesz, z, z twojej jakby roboty tam z policji, żeby ktoś nie podejrzewał.
No ja wiem.
On uspawał z łańcucha, do łańcucha podobno jakieś dospawał takie, wiesz, kolce i w ogóle, więc to powinno dobrze zadziałać.
Dobra, yy, to teraz tak, na, czekamy na Dziejusia, dzwoniłaś do niego, żeby przyjechał?
Tak, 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 on podobno ma być niedługo.
Musimy ustalić wszystko, żeby to kurde wszystko, wiesz, wypaliło, żeby to było dobre.
To wiesz co? Jeszcze raz tam podjedziemy, ustalimy wszystko jeszcze z Dziejusiem. Raz po, krok po kroku.
Ja pierdzielę, jak to się uda, to kurde, ja przecież, ja przecież nie, nie wiem, ja, ja tak zaplusuję, że to jest normalnie...
Ale że co, że na policji?
No kurde, bo teraz mam ogólnie przechlapane, jak w tydzień czegoś, wiesz, tam się nie poprawię, to wywala, wywalają mnie.
Co ty gadasz? Ale to co, myślisz, myślisz, że tam ogólnie jest ten? Yy, że on jakiś poszukiwany jest albo coś?
Gangsterzy?
No, ten szef?
sto procent. sto procent, wiesz, zidentyfikujemy go, jak się uda go złapać, to go się zidentyfikuje.
Słuchaj, a to może gdybyś go złapał, to on by może zaczął sypać czy coś, jak będzie zagrożony.
Słuchaj, jeżeli ja go złapię, to on na pewno zacznie sypać, bo ja mam takie kurde haki na takich ludzi, że nie masz pojęcia.
Kurde, ale to było dobre.
Agresywne podejście do tematu. Od razu, wiesz, straszenie, że będzie siedział całe życie.
No ale, ale da, da radę to zrobić jakoś, że ja będę czysta z tego wszystkiego, no bo w sumie ja nic złego nie zrobiłam, Jarek, ja tylko pożyczyłam tobie.
Ty, czym on przylazł?
Dobra, chodź szybko, bo on kurde wózkiem przytachał. A mówiłam mu, żeby przyczepkę ode mnie pożyczył. Patrz, cholera jasna.
A co przytachał?
Kolczatkę.
Orzesz, kurde.
O, siema. O
Siema.
Siema, gdzieś, no ale...
pierun, jak <laughs> ciężka ona.
O kurde.
O pierun, ty.
Dobra, dobra, trzeba to wziąć.
O.
Kurde, na co byśmy to wzięli? Bo to ciężar, kurde.
O pierun.
Na...
Kurde, jak na co, na, na co, na przyczep, na może dwukółkę, kurde, by wziął.
No bo ja nie miałem jak tego na sam na to na przyczepę wrzucić, musiałem to targać ręcznie.
Ty, a na dwukółkę?
Dobra, wiecie co? Weźmiemy to na dwukółkę, stary.
Dawaj na dwukółkę.
To ja pod... Dawaj, bierzę twoją dwukółę.
Tylko to, tylko to ciężko jest, to ciężki jak pierun ten łańcuch.
No tak, no dlatego trzeba samochodem, gdzie to się kurde męczyć, ty?
Ja wiem, ja wiem, ale tu...
Ale ja nie mogłem, nie mogłem sam go wrzucić na przyczepę, on za ciężki był.
Dawaj po to moją dwukółkę tu. Dawaj po to moją dwukółkę i będzie, i będzie łopór.
A.
Ja za wąski w nosie jestem, żeby, żeby go sam.
Dziejuś, jak coś, to ja tam finansowo ci później wszystko tam zwrócę, nie?
Dobra, weź tam na, na, na luzie, to łańcuch to nie drogi biznes, tam kolcy trochę dospawali.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Dobra, ale słuchajcie, musimy się śpieszyć, bo ogólnie, na zdrowie Dziejuś, bo ogólnie nie, nie za niedługo, za jakieś dosłownie, nie wiem,
Dzięki, przepraszam, bo piwo wypiłem.
Prawda?
dziesięć minut, dziesięć piętnaście minut ma już być ten gościu, po kasę, straszył mnie. Już dzwonił dzisiaj, tylko nie, nie dałam
Naprawdę wypić piwo?
Tak szybko?
rady rozmowy nabrać, tak!
Gdzieś...
No skurczybyk.
Wypić piwo?
No.
Dawaj, e, Jarek, szybko dawaj, przenoś to.
Dobra, dawać, dawać to, skór.
No, to wziąłem już za ten.
Cześć, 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 ja to, ja to wezmę, ja to wezmę, ja to wezmę.
Dawaj, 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 dawaj.
Spokojnie, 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 spokojnie. Uspokójcie się, spokojnie, spokojnie. To musi być człowiek spokojny, prawda?
Cio- ciągnij. Ciągnij.
Ty, poczekaj, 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 spokojnie, bo tu trzeba na spokojnie lecieć.
Dziejuś, ty to przyspawałeś do tej?
Poczekaj, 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 poczekaj.
Nie, nie, nie.
Tu trzeba to, wiesz, na, na spokojnie, nie?
O. Jo, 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 jo.
Yy, <laughs> no, bo to musi być, wiesz, czekaj, czekaj, daj, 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 bo to nas...
Dobra, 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 dobra. Bo dziesięć minut mamy, stary, szybko. Ale wóz.
Dobra, ale...
Dobra, to dawaj, dawaj. Dobra, to dawaj, czekaj, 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 ja to teraz tu wrzucę na spokojnie.
Czekaj, Dziejuś.
Poczekaj, ja tu na spokojnie wrzucę, nie?
Dawaj.
Dobra, poszło.
Ej, czekajcie, nie wiem czy... Nie wiem, czy mam baterię naładowaną od tego. Muszę do domu szybko pobiec.
A? A czemu?
Poczekaj.
Dziejuś, chodź, musimy omówić plan!
Na...
Kurde, jakie to ciężkie skurwyństwo.
Mów na, mów na C B, bo ja muszę baterię od tego drona naładować, bo nie wiem, czy mam naładowaną, zapomniałem, kurde.
A, dobra, dobra, dobra. I co, Jarek, nie dasz rady tego wrzucić?
Yy, kurde, bym to pakę otworzył, ale patrzę, tu się nie da. Poczekaj, poczekaj.
O, ty, a może po prostu, słuchaj, przecież to jest łańcuch, podczepmy go może pod dyszel i tyle.
Narzucić to jakoś. Ty, narzuciłby go, kurde, tylko wiesz, to asfalt się porysuje, nie?
Dobra, trudno. Może kolce zadziałają i tak. Jak myślisz?
Poczekaj, jak podlezę, a poczekaj, jak podlezę tako.
No.
Naładowałem.
Masz baterię tego drona?
O.
Bo słuchajcie widzowie, ogólnie w tym całym planie Dziejuś będzie cały czas nadawał z domu.
Tak, tak, tak. O, o, o. Ja będę iglem.
Będzie latał dronem, on będzie takim
Dobra, jest git.
Jest.
szpiegiem, on będzie naszymi oczami, wiecie, z, z nieba jakby, i będzie nas dyrygował, gdzie, gdzie ten gangster jest i wszystko i tak dalej,
Dobra.
Dobra.
dobrze idzie, nie?
Jedziemy.
Dobra, pognali szybko.
Pognali, szybko, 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 ognia, ognia, ognia. A gdzie, gdzie kolczatkę rozstawiamy?
Hej, Jarek, i teraz plan jest taki, będzie trzeba jeszcze ustawić samochód dobrze, żeby mogła tu z nimi uciec.
Tam co żeśmy, tam co żeśmy planowali, trzeba to rozstawić, kolczatę.
I słuchaj, Jarek, ty od razu zaraz po tej próbie leć kurde na służbę, wbijaj się na służbę, dobra? I czekaj na mój telefon.
Ja wiem, ja wiem, ja od razu.
Po prostu, jeżeli ten plan się powiedzie, ja dzwonię do ciebie i mówię hasłem. W razie jakbyśmy byli na podsłuchu. Mówię hasłem, jakie będzie hasło?
Dobra, dobra, spoko, spoko, ja wiem.
Na przykład,
Yy...
Zupa ogórkowa.
na przykład, o, ja zadzwonię do ciebie i powiem, Jarek, zupa ogórkowa. To wtedy będzie znaczyło, że już i masz wlatywać radiowozem, dobra?
Dobra. Dobra, dobra, wiem o co chodzi, wiem o co chodzi, dobra. Dobra, jedziemy na
Dobra, to zupa
A jak,
miejsce.
ogórkowa.
dobra, a jak sytuacja wymknie się nam spod kontroli, to jaki, jaki ten hasło? Mieszany, mieszany.
Hasło?
Hasło? Dobra.
No.
Miesza...
Kuciek mogę.
Nie, mieszany, mieszany. Jak, jak, jak
Dobra, mieszany,
Dobra.
sytua...
mieszany, dobra.
sytuacja wyjdzie spod kontroli.
Mieszany, mieszany będzie, no. Dobra.
Dobra.
Jakby się okazało, że będzie źle.
I teraz patrz, ja tutaj będę tą drogą uciekała, będę się starała.
Gdzie Lina? Gdzie Lina?
I teraz stój, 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 stój.
Gdzie będzie Lina?
Ja e, rozmawiałam wczoraj ze, z, z nauczycielem matematyki ze studiów, wykładowca. On mi dokładnie obliczył trasę przelotu po wybuchu opony w Dodge'u Durango.
Mhm.
Więc musi, musimy pod odpowiednim kątem to ustawić, takim lekkie, takie siedemnaście stopni Celsjusza kąt musi być ustawiony
Okej.
No, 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 no.
łańcucha. I jak ja tutaj po prostu wyskoczę Dodge'em, to ja pojadę tutaj krzakami, przerysuję najwyżej trochę zderzak i pojadę do przodu. A on, jak wyskoczy z tej górki z pełnym pędem, bo oni jeżdżą pełnym pędem, wpierdzieli się tutaj w ten łańcuch pod kątem siedemnastu stopni Celsjusza
Okej.
I, i do wody?
i wtedy wyniesie go albo tutaj na barierkę i wybije go, albo najlepsza rzecz, to obliczył ten matematyk, że powinien piznąć centralnie w środek drzewa.
Eee, Okej.
A druga najgorsza rzecz, jeżeli, jeżeli pojedzie pod złym kątem, to co najwyżej wpadnie tu do wody.
Tak by było najlepiej, nie? No
Ale
A w razie jak...
dobra.
y,
A co jak pójdzie coś nie tak i on przejdzie tu prosto?
rozmawiałam też z ordynatorem szpitala i on mówił, że po takim uderzeniu minimalnie przy stu dwunastu kilometrach na godzinę powinien stracić przytomność co najmniej na sześćdziesiąt siedem sekund. Więc mamy sporo czasu, ale Jarek będziesz musiał być w pobliżu radiowozem.
No dobrze, ja wiem, bo ja będę już wtedy na służbie, ja muszę atakować od razu, muszę mieć, wiesz, muszę mieć informacje cały czas na bieżąco.
No.
No to co?
No właśnie.
Tyle, do łańcuch.
Dobra.
Rozsyłałem łańcuch, w którym miejscu mówiłaś?
Tutaj, tutaj przed słupem e, trzy centymetry i kąt siedemnaście stopni Celsjusza.
A ile minut?
Co minut.
Dobra, mów, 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 gdzie, mów gdzie.
No minut. No to...
Dobra, dawaj. Dawaj, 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 dawaj. Tylko tak, żebym ja dała radę przejechać tą stroną. On się...
Dobra, tutaj?
No, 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 dobra, dobra, czekaj.
Dlatego kolczatka ma trzy i pół metra. Okej?
Dobra, to, to dobrze, to dobrze właśnie.
O.
Czekaj, ja ją rozłożę, czekaj.
Gdzie już, poczekaj.
Ty, ja z jednej
Spokojnie.
Nie, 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 nie da się tak, nie da się tak, gdzie już?
strony, z jednej strony. Nie da się?
Nie.
Shit, shit, shit. Dawaj Jarek, dawaj, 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 dawaj.
Spokojnie, ja ją porozkładam, spokojnie. O!
O, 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 i teraz tu troszeczkę. Dobra.
Tylko żebyś nie przyłapała tej kolczatki.
Dobra, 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 o, tak, idealnie.
Ej, kto ją ciągnie? To się ociąga!
Janina.
Ja nie naciąga jo.
Ja.
Dobra, stój.
Kurde, niechcąc, nie wiedziałam nawet.
Dobra.
Dobra, i tak, tutaj teraz tako, tako.
O, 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 o.
O, o, jeszcze, jeszcze.
Ideolo. Dobra, tak jest.
Dobra, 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 dobra.
Dobra.
Tu może, tu jeszcze to dupkę wyprostuj trochę.
O, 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 tak.
O, o, o,
I ja właśnie tą
Dobra,
jest.
lewą stroną przemknę.
zajebiście. I ty masz przemknąć tu, a on wyskoczy i ma w to walnąć.
Dobra. Jarek. To słuchajcie.
Tylko pytanie, a co jak nie walnie?
A, dobra. A co jak przejdzie za tobą krzykami?
To, to walniemy drugi przejazd wtedy.
Tylko, Jarek, zadbaj jeszcze o jedną rzecz, żeby tu nikt nie przyjechał, żaden cywil.
No dobra, no, masz rację.
Żeby nie wpadł na kolczatkę, bo nam wtedy ją zniszczy, tak?
Kurwa, no, skurwesyn, trzeba szybko działać.
Bo ty, ona tak wyspawana, że ona tylko się przesunie.
Dobra, Jarek, musisz zablokować drogi, dosłownie.
Jakie jest zadanie Dziejusia? Jakie jest zadanie Dziejusia?
Ja jestem iglem, dronem latam nad całą wsią, ob obserwuję.
Dobra, Dziejuś,
Dobra.
I jestem cały czas na C B radiu.
to to będzie twoje zadanie. Zbierz kolegów i obserwuj dronem wszystkie drogi nad kolonią. Jeżeli gdzieś będziesz widział
Dokładnie.
Jeżeli... I teraz słuchaj.
jakiś samochód, jeżeli będziesz widział jakiś
Jeżeli...
Każdy samochód?
samochód, wysyłaj kolegę, żeby go zatrzymywał.
Tak. A jeżeli się akcja powiedzie, czyli ten gościu walnie tutaj i walnie w drzewo, to spieprzaj, gdzie pieprz rośnie, ściągaj drony, bo ja
Dobra.
Tak.
Dobra.
wlatuję policję, nie może być żadnych dronów, nie ma nic.
Okej.
I idziesz do domu i czekasz na nasze informacje.
Dobra. Ja w domu, i tak będę w domu, i tak będę w domu.
Bo my prawdopodobnie pojedziemy wtedy na przesłuchanie, Jarek, tak, tak jak mówiłeś, tak?
Dobra, ale wiesz, o co chodzi, żeby... Tak, wtedy będzie na pewno, tak, wtedy będzie przesłuchanie.
Okej, dobra.
Najpierw będę przesłuchiwać Janinę, a później tego gościa, jeżeli pójdzie wszystko w porządku.
Bierzemy się. O shit. Dobra, pakujemy się.
Dobra, dobra, ale to będzie... Za...
Pakować się!
Dobra, Dziejuś.
Do fury.
Yy, Jarek!
No.
Zawieź Dziejusia na...
Zawożę go do domu.
Do domu.
na jego stanowisko, podwieź mnie i jak chcesz, to od razu leć moim samochodem po prostu na komendę, dobra? Żebyś miał szybciej.
Yy, tak, ja muszę już od razu jechać, bo ja zaraz zaczynam służbę.
Dobra, dobra, dobra.
Dawaj, dobra, dobra, dobra.
Dziejuś, to nawet nie będziemy się zatrzymywać, wyskakuj, najwyżej połamiesz nogi.
Oby się powiodło. Dobra. O,
Ale nie teraz!
Stary, nie, nie teraz, kurde, mnie <laughs> zniosło.
o, o.
Matko boska, ten skuś.
Dojdziesz? Dojdziesz, dawaj, jedź szybko.
Kulawa noga.
No nie no, jak przez niego akcja nie wypali, to będzie lipa.
Dziejuś, kulawa noga. Nie no, kurde, on ma strasznie ważną rolę teraz. On nie może tu puścić żadnego samochodu. Mam nadzieję, że zbierze kolegów wystarczająco dużo.
Dobra, Janina, odczep dwukółkę przy, przy tym, przy tym. Przy świetliku ja ją później wezmę i ja jadę.
Dobra. Dobra, Jarek, to ja, ja ustawiam już ten. Ja ustawiam już samochód do ucieczki i czekam.
Dobra, nara. Nara.
Halo, słychać mnie na C B, halo, halo.
Tak, jest dobrze, Dziejuś.
Dron w powietrzu, dron w powietrzu.
Dobra, obserwuj, czy nie jedzie, czy ten gangster jedzie, dobra?
Dobra, dobra. Na razie tu Polonez jakiś przejeżdżam.
Ja... I powiedz mi, od której strony będzie jechał, czy od głównej, czy od za stodola, bo nie wiem, jak ustawić yy, Chargera.
Okej.
A słuchaj, Dziejuś, jak myślisz, ja mam go jakoś sprowokować słownie, czy coś, żeby on jakby mnie szybciej może ścigał?
Na razie, na razie nie widać, na razie go nie widać.
Bo mi ten fizyk mówił, że to musi być odpowiednia prędkość.
No po prostu uciekaj, no, na moje.
Nie prowokować go w żaden sposób, tylko od razu ucieczka?
No. Myślę, że tak, myślę, że tak.
Dobra, dobra. Ja już jestem gotowa.
Posłuchaj, czarny Dodge Durango.
Gdzie? Z której strony?
Jedzie od, od strony stacji paliw, skręca w prawą stronę O S P, w stronę O S P skręca. Jest teraz przy O S P. Jest przy O S P, skręca w stronę mojego domu, czyli będzie od mojego domu przyjeżdżać.
Okej, dobra.
Widzę go.
O kurde, najgorsza opcja.
Zatrzymywać go czy nie?
Nie, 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 nie.
Dobra.
Bo to jest Dodge Durango, to jest prawdopodobnie ten szef.
Właśnie. Właśnie mija, mija mój dom, właśnie mija mój dom.
Czekaj.
Dodge Durango rejestracja ksiądz.
O shit, widzę go, dobra, widzę go, widzę go.
Jedzie.
Tak, tak, tak.
Jedzie.
Eee, Nie, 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 Dziejuś, musisz mnie informować.
Rozłączyć się? Dobra, wjeżdżam, wjeżdżam cię na podwórko, wjeżdżam, wjeżdżam na podwórko do ciebie, wjeżdżam cię na podwórko.
Dobra, wjeżdża do mnie na podwórko. Dobra, ja od razu uciekam za stodolem. Będę kierowała się... Powiedz mi, jak z cywilami? Czy nikt nie jeździ? Nikt nie jeździ z żadnych...
Nic, nic, nic nie jeździ. Nic nie jeździ.
Dobra, Dziejuś, przystępuję do ucieczki, przystępuję do ucieczki.
Na wiosce nie ma nikogo poza, po, poza wami. Okej? Wyjeżdża ze swojej stodoły, uderzył, uderzył w ten, w coś uderzył. Jest za tobą, jest za tobą, jest za tobą, cały czas jest za tobą.
Dobra. O kurde, ale się trzyma. Najgorsze, najgorsze, że ja będę musiała coś...
Cały czas jest za tobą, cały czas jest za tobą, skręca w prawo za tobą, skręca w prawo za tobą.
Dobra. Uciekam.
Dobra, wyjeżdża do głównej drogi. Czerwony Charger też wyjeżdża. Na dwa samochody jadą.
To ja, to ja jestem chargerem. Znaczy tym, no tak, ja chargerem. Nie strasz mnie, Dziejuś.
Gonicie, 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 gonicie. Odchodzisz mu, odchodzisz mu. Odchodzisz mu spokojnie, odchodzisz mu.
Dobra, czyli będzie musiał przyspieszyć, czyli będzie musiał przyspieszyć, więc...
Dogania cię, dogania cię. Wrzucił K trójkę.
Dobra. Dziejuś, czy mam czystą drogę? Mów mi teraz, czy mam czystą drogę.
Jest blisko, jest czysto, jest czysto, nic, nic tu nie ma, nic tu nie ma, nie ma tu nikogo.
Dobra. Dobra, Dziejuś, trzymaj kciuki.
Siedzisz na zderzaku, odeszłaś mu, odeszłaś mu, odeszłaś mu.
Dobra, i teraz jak go trochę zgubię, to on będzie musiał...
Nie odjeżdżaj mu aż tak, nie odjeżdżaj mu aż tak, żeby nie widział tej kolczatki.
Tak?
O shit, przypieprzył, przypieprzył ten, przypieprzył.
Kurde.
O shit, dobra, jedzie, jedzie znowu za tobą, goni się, goni się, cały czas cię goni.
Dobra? I dobra, i ja teraz walę gaz, żeby on nie widział, że ja tą kolczatkę wymijam.
Wal, wal gaz, wal gaz. Dawaj, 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 pizda gaz. Dawaj, dawaj.
Ominęłam kolczatkę.
Nie widział, nie widział kolczatki chyba. Uderzył.
Uderzył?
Uderzył, uderzył, uderzył. Udało się, udało się.
Dobra, Dziejuś! Ja odjeżdżam, dzwonię do Jarka. Dzwonię do Jarka.
Dobra.
Rozłączam się na chwilę z C B Radia.
Dobra, ja chowam drona.
Dobra, chowaj drona, uciekaj, tak jak było w planie.
Chowam drona, na razie.
Dobra, szybko teraz Jarek. Halo, Jarek?
Co? Jeżdżam!
Jarek, zupa ogórkowa, zupa ogórkowa.
Dojeżdżam!
Dobra, szybko, szybko, jest w drzewie, obliczenia podpowiaduj się.
Dojeżdżam, dawaj na miejsce!
Ja pierdzielę, widzowie, to jest najgrubsza akcja w mojej karierze. Patrzcie, Jarek już pędzi. Nieoznakowanym samochodem. Nie, to jest hit. O k***a, Jarek wpadł w tą?
Stać!
Jarek! O! O!
Dobra, dostał.
Jarek, a co z, co z radiowozem?
Dobra, jazda. Co radiowozem, co?
My, myślałam, że ty wpadłeś do wody, dobra, nieważne.
Co rad... Nie. Dobra, rączki, jedna druga.
Szybko.
Jedna druga.
Ale jaja.
Dobra, idziemy. Do przodu.
I co, cwaniaczku? Chciałeś przechytrzyć?
Do przodu.
Chciałeś przechytrzyć Freda, a Fred przechytrzył ciebie!
Do przodu, do przodu.
Widzowie, to jest cały szef, a, cały szef, cały szef tych, tych gangsterów to jest.
Proszę, proszę, siadamy.
Ale zobaczcie, jaki kurde, taki zawsze był cwaniak i w ogóle, a teraz ani słowem. Pewnie nie, pewnie boi się odezwać bez adwokata.
zero jeden do zero siedem. E, wezwijcie lawetę. E, wysyłam, wysyłam wam ten. Mamy pojazd do zabrania, do zabezpieczenia.
Oby to się udało wszystko, to jest masakra po prostu.
Tak, dobra. Ja odjeżdżam, odjeżdżam, wezwijcie tutaj jeden też y, patrol, żeby po prostu patrzyli co i jak. Możliwe, że ich jest więcej. Dobra, dzięki, ja jadę na, na komendę.
O kurde.
E, zero jeden do zero siedem, zabezpieczcie, kolczatka, z nieznajomych przyczyn kolczatka leży na drodze. Tak, prawdopodobnie gangsterzy ją tutaj rozstawili. Tak, dzięki.
Jarek, słyszysz mnie?
Jarek!
Słyszę?
Ale jaja, co? Ale dobrze powiedziałeś, że te nieznajome przyczyny, że gangsterzy i tak dalej.
Yy, zaraz pogadamy.
Dobra, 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 no.
Trzymaj Dawaj na komendę.
Ale to co, ja mam normalnie wejść na komendę też i tak dalej?
Yy, tak, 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 tak. Yy, zaraz podejdzie.
Dobra, dobra. Dobra, dobra. Wiecie, wiecie o co chodzi, widzowie, Jarek też nie może wszystkiego mówić w ogóle, bo on jest teraz na służbie i to się wszystko nagrywa, wiecie, to mi kamer- kamerkami policyjnymi, dlatego on tak specjalnie gada, że wiecie, kamera, że gangsterzy zostawili pewnie i tak dalej.
Ja cię, ja cię wypuszczę, moment. Stoi, siedzisz.
Ale jaja, to jest najgrubsza akcja ever.
Wychodzimy. Dobra, idziemy teraz, tak. Idziemy. Nie wyrywaj się. Idziemy, tu nie brząchaj mi.
Nic mi nie zrobicie.
<laughs> Idziemy, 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 kolego.
Nic mi nie zrobicie.
No dobra, dobra, zobaczymy. Idziemy. Zapraszam jeszcze.
Żyję dla gangu, ty.
Dobra, do, tutaj do przodu, do przodu, do przodu, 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 przodu. Na razie to do celi, kolega.
<laughs>
Do przodu, zaraz do ciebie wrócimy. To, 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 wchodzimy, wchodzimy.
Mam nadzieję...
No.
Nie weźmiesz mnie tu, ty.
Już!
Jarek się nie pierdzieli. O kur... ale mu od razu, wiecie, listwę. Tamten aż, aż go zgięło.
Wchodzimy.
Nie. Nie weźmiesz, kurwa.
Jop!
O kurde. To grubo idzie.
Czekaj, yy, przestawię radiowóz.
Dobra, dobra. No. Ja nie mogę, nie, to jest hit po prostu. I zobaczcie, że Jarek normalnie nieoznakowanym wleciał w ogóle. A jestem ciekawa, czy w ogóle tutaj jego ten szef i tak dalej, to wszystko było tak wiadome, czy...
Mamy tradycję.
Yy, Janina, yy, s...
No.
zapraszam panią, yy, muszę panią przesłuchać, także zapraszam do yy, pokoju
Wypuśćcie mnie.
Dobrze.
przesłuchań. Zatrzymaj się, zatrzymaj się.
No.
Yy, zaraz, zaraz ci wytłumaczę, co jak, dobra?
Mało bita, wypuść mnie.
No, no, no.
Frajerko policyjna, ty.
Jarek, może weź go ucisz.
Poczekaj, tylko pójdę go uciszę. Yy, wejdź tutaj, ja pójdę go uciszę.
No. Dobra, dobra. Ja tu już tutaj zaznajomiona, sobie włączę światło.
Uciszę cię?
A spierdalaj.
Uuu, kurde blade. Ja jestem ciekawa, czy Jarek rzeczywiście ma na niego jakieś brudy, czy coś, żeby... No nie wiem, ciekawe, czy on tak... Dobra.
Dobra. Yy, słuchaj.
No.
Teraz tak, ogólnie to będzie wszystko nagrywane, bo wiesz, przesłuchanie musi być nagrane, żebyśmy później to analizowali i tak dalej.
No, no, no.
Ja zadam, zadam ci różne pytania, yy, typu Czy byłaś zastraszana, wiesz, czy oddałaś te pieniądze, bo wiadomo, że tam chodzi, musisz mi opowiedzieć ogólnie o co chodzi, że oni cię tam ścigali i tak dalej, o co, że tam, nie wiem, pożyczyłaś pieniądze, że oddałaś te pieniądze.
No. No. No dobra. Ale to teraz czy na kamerach?
Na kamerach, na kamerach, poczekaj, tylko ja ci mów, tłumaczę ci, co masz mówić.
A, a, a.
Na wszystko będę zadawał tak pytania, żebyś wiedziała, jak odpowiedzieć, czyli czy byłaś zastraszana?
Dobra, dobra. A, dobra.
Tak. Byłaś bita? Tak. Wszystko wiesz, żeby...
Tak, tak, tak.
Wiesz o co chodzi. Dobra.
Dobra.
W takim razie ja rozpoczynam nagrywanie.
Dobra, dobra.
Witam na przesłuchaniu panią Janinę. Boże, poproszę dowód osobisty.
Proszę.
Dziękuję bardzo. Janina Boża, tak, zgadza się. Witam na, na przesłuchaniu. Przyjechała do nas pani ze względu na to, że chce pani złożyć zeznania w związku z pewnym zatrzymanym, yy, którego udało nam się yy, teraz yy, właśnie w, niedawno dorwać.
Tak.
Yy, z tego, co udało nam się szybko zidentyfikować, dostałem teraz takie informacje, jest to szef pewnego gangu, pewnej mafii yy, i ma, yy, ma pewne papiery, poczeka pani.
Tak, oni mnie straszyli.
No. No daj Maciek, daj Maciek te papiery. Dobra. Yy, mam pewne papiery, które wskazują na to, że jest to szef gangu poszukiwany od jedenastu lat listem gończym, którego nie można było nigdzie złapać. Także okej. Okay. Jest z nami oczywiście Janina Boża, z którą przeprowadzam ten, ten wywiad, po prostu te przesłuchanie.
Mm.
Co pani wie na temat tego gościa?
Znaczy ja nie wiem, ogólnie ja kiedyś znalazłam w ofertę w internecie, że oni pieniądze pożyczają. Ja myślałam, że to bank, bo oni mieli raty lepsze, że, że nie bez tego.
Mhm. Okej.
Ja od nich pożyczyłam ogółem ten, tam dwieście pięćdziesiąt tysięcy chyba.
Okay. Aha.
No i ogólnie się umówiliśmy, że oddam im te dwieście pięćdziesiąt i piętnaście albo dwadzieścia dodatkowo, zależy ile czasu. Ale ja im już oddałam te dwieście siedemdziesiąt łącznie, a oni chcą jeszcze osiemset pięćdziesiąt, a ja nie mam tyle i ja się na to nie umawiałam.
Okej.
Oni mnie bili, straszyli, miałam czas do osiemnastego stycznia, czyli mojej urodziny, a później mi chcieli palec mój mały wziąć.
Notuję. O proszę. Ja sobie zapisuję to wszystko, notuję.
A, i mojego kolegę straszyli jednego, drugiego i ja nie wiem co robić, ja się boję.
Mhm.
No.
Dobra, to jest notowane, tak.
Ogółem się boję.
Yy, dobrze, dobrze. Yy, czy była pani zastraszana, czyli były jakieś yy, pobicia i tak dalej z strony pani?
Tak, tak, napadali mnie jak świniakam, świniak, świniokom dawałam jeść, na przykład.
Dobrze, okej. Yy,
I piłę brali, piłę brali.
okej, była pani zastraszana. I, i czyli jest ich więcej, tak? Ma, jest ich więcej, rozumiem.
Duża grupa, duża grupa gania.
Duża grupa przestępcza.
I przez nich musiałam szybko jeździć samochodem, bo mnie ganiali, ja uciekałam, ja się bałam. Oni do mnie pu, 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 strzelali wszyscy. Ja nawet jedna kula to mnie trafiła ten, yy, koło ucha i ja świsty słyszę w uchu teraz.
Mhm. Mhm. Okej. Mhm.
Dobrze, mam wszystko znotowane. Na razie mam takie potrzebne informacje, że pożyczyła pani pieniądze, pożyczyła pani pieniądze, oddała pani pieniądze z tymi odsetkami, tak jak było umówione.
Mam, proszę pana, szumy w uchu. Oddała.
Oni chcieli więcej, zastraszali.
Oddała ja dwa tygodnie, proszę pana, nic nie nagrywałam dwa tygodnie, bo pracowałam, chcieliśmy wszystko oddać.
Czy jakieś, to zadam pytanie, czy jakieś osoby postronne również były zastraszane, nie tylko pani?
Mój sąsiad, yy...
Okej. Sąsiad pani, dobrze.
ma mówić nazwisko, imię czy nie?
Tak, tak.
Jarosław Czyścikiewicz był zastraszany.
Mhm. Tak się składa, że ja jestem tym sąsiadem tej pani.
I tak, ale ja mówię tak.
Tak, byłem zastraszany, potwierdzam.
I Dziejuś Boża Główka, on też zastraszał.
Mhm. Dobrze, ja to wszystko spisuję, okej.
No, znaczy nie, on nie zastraszał, tylko był zastraszany, tak.
Znaczy, był zastraszany, właśnie, bo to też chciałem, no.
Bo ja stresuję się i tak źle powiedziałam.
Dobrze. Dobrze, czy owi sąsiedzi byli napadani? Odpowiem za siebie, że ja akurat byłem. Byłem, byłby na mnie najazd, to wszystko się nagrywa, także...
I drugi też był, drugi też był.
I drugi również był. Dobrze, znotowane. Dobrze, na ten moment dziękuję pani Janina Bożo za, za ten wywiad i kończę to przesłuchanie.
Dziękuję bardzo. Dobra.
Dobra, dobrze wyszło.
I co, Jarek, zajebiście powiedziałam?
Na razie, tak, na razie zajebiście jest dobrze nagrane. Wiesz, możliwe, że będziesz, potrzeb- będziesz na przykład potrzebna jeszcze tam, ale to ci będę wzywał.
No, no.
No dzisiaj może już nie, ale ogólnie będę przesłuchiwał teraz tego gościa. Ja cię zaprowadzę do pokoju, gdy tam będziesz tylko, bo na razie nikogo nie ma. Chodź.
Dobra. Ale to gdzie?
Ja go tu zaraz przyprowadzę i ja będę z nim przeprowadzał wywiad. Zacznij, mam nadzieję, że zacznie sypać, nie? Tutaj jest, zobacz, tu wszystko widzisz, ale tak, chodź, chodź jeszcze raz.
Uuu. Ale poczekaj, no to, ale to ja nie będę tu stała, żeby...
Ty tu, ale, a, chodź. Chodź. A tu nie widać, tu masz lustro, widzisz? Tu jest lustro.
Co ty gadasz, czyli... A, dobra, bo to jest te lustro weneckie.
No, chodź. Tu możesz stać śmiało, możesz patrzeć, kurde.
Ale jak na przykład bym coś gadała, coś tu będziecie słyszeć mnie?
Dobra. Nie, absolutnie, absolutnie. Dobra, yy, stój tu.
A ja będę was słyszeć?
Będziesz nas słyszeć, bo tu są normalnie mikro yy, podpięte, nie?
A, dobra, dobra, dobra.
Także będziesz nas słyszeć. Trochę tak stłumione to będzie, ale będziesz nas słyszeć, także na spokojnie, wyraźnie na pewno.
Dobra.
Dobra, no to ja go przyprowadzam. I tu stój i ogólnie to się też wszystko nagrywa, nie? Tylko że... A nie, sorry, czekaj, tu przy tym... Nie, tu nie będę nagrywał.
Dobra. Dobra, Jarek, no.
Tylko potrzebne te kwestie. Znaczy będę nagrywał, ale to będzie pocięte, dobra.
Dobra. Ale jaja, widzowie, że to się udało, jak to przejdzie. A, a słuchajcie, przecież Jarek mówił, że on ma jakieś problemy na, na policji, nie? U komendanta i w ogóle. A może mu ta sytuacja polepszy, polepszy jakoś sytuację, może będzie lepiej, może mu się poprawi. No przecież skoro to jest taki gangster podobno, a Jarek go złapał.
Zapraszam. No i siadamy i będziemy, kurde, rozmawiać, tak?
Ale to był genialny pomysł, wszystko legalnie, po
A
Nic ci nie powiem.
bożemu.
teraz... Dobra, kolego, teraz tak.
Nie jestem twoim kolegą, to po pierwsze.
Ale dobrze słychać ich, zobaczcie, oni mnie nie słyszą.
Po drugie, po drugie nie będziesz tu mi jakichś poleceń wy wydawać.
E, słuchaj, powiem ci tak, nie wiem, czy masz e, świadom...
Krawężniku zwykły.
Słuchaj.
Myślisz, że masz byle z czym do czynienia?
Jeszcze raz wyciągniesz na mnie rękę, a będziemy inaczej rozmawiać. Ja mam paralizator, mam pistolet, mam cię postrzelić tu.
Paralizator, ty to jesteś pałalizator.
To teraz ci powiem coś, co cię zwali z nóg. Twoi koleżcy, twoi wspólnicy zaczęli sypać, wszystko powiedzieli, mamy na ciebie dowody i tyle, bo też zostali zatrzymani. I co teraz powiesz?
Nie wierzę w to.
No to słuchaj.
Nie wierzę w to.
Przedstawić ci papiery?
Przedstaw mi papiery.
Ale Jarek grubo leci.
Pokaż mi białko, pokaż mi białko, pokaż mi to.
Jarek zmyśla specjalnie, żeby go wziąć pod włos.
Słuchaj, jeden... Podam ci pewną ksywę twojego koleżki, dobra?
Śmiało.
I czy pewnie się zastanawiasz, czy... I, po, i powiesz mi, nie ma opcji, on nigdy by na mnie nie, nie sypnął, nie?
Ale Jarek jest to dobry.
To podaj ksywkę.
<laughs> Mówi ci coś, mówi ci coś, yy, mówi ci coś yy, ksywka Tasiemka?
Nie ma opcji, on nigdy by na, nigdy by na mnie nie sypnął.
<laughs>
Tasiemka jest sztywnym gitem.
No to słuchaj.
No to co powiedział?
Dostaliśmy, do, dostaliśmy od niego białeczko, że...
Nie, to powiedz mi, co powiedział.
No to wiesz co powiedział? Że jeździcie po ludziach, kurde, zbieracie od nich haracze, pożyczacie jakąś kasę, kurde, na, na wiesz, na, na mały procent, a później wychodzi, że zbieracie większą kasę, a że ty, ty za tym wszystkim stoisz i ty wszystkim, ty wszystkim tym dyrygujesz
O to śmietnik. O to
Patrzcie, zaczyna
i, i
śmietnik.
wierzyć, zaczyna mu wierzyć.
wiesz co? I wiesz co? I my, my go chyba, wiesz co ci powiem, my go puścimy, bo mieliśmy go zamknąć.
To frajer.
O kurde.
<laughs> No słuchaj, takich masz kumpli, mogłeś się kurde wcześniej <laughs> jakoś, wiesz.
Nie, no to dobra, to skoro tak gramy, to też się mogę wysypać na niego.
No, <laughs> a co, a co wiesz o nim?
Patrzcie,
<laughs>
E, nie, no
cały szef będzie sypał.
No, a co wiesz?
to teraz, to teraz tak. A jak wysypię, to co będzie?
No, a co wiesz? Znaczy słuchaj, na, znaczy teraz to ci powiem tak, dwadzieścia pięć lat to ci z, od razu z buta grozi, nie? Znaczy grozi. dwadzieścia pięć lat to ci z buta daje za to. Mamy na ciebie taki materiał dowodowy, że nie, wyj- nie wyjdziesz w ogóle, nie?
O kurde.
A jak sypnę?
No, jak powiesz coś, co nas może zainteresować, no to... Słuchaj, może być nawet tak, że wiesz, cię wypuścimy po cichu i tak dalej, tam sobie coś tam ogarniesz, ale muszą być to dobre informacje. Masz jakiś dobry, jak masz dobre informacje, będziemy gadać.
No dobra, no to może tak delikatnie zaczniemy.
Dobra, to dobra, to teraz ja ci będę zadawał pytania, a ty odpowiadasz, ok?
Mm, dobrze.
To jest hit.
Czy zarządzasz yy, grupą przestępczą?
Tak.
Okej. Ile osób jest w grupie przestępczej? Twojej?
Oficjalnie
Ofic- o, oficjalnie, nieoficjalnie, wszystkich, ogólnie.
w mojej grupie jest około piętnastu osób. Łącznie współpracujemy z około trzydziestoma osobami.
Okej, piętnaście.
O kurde.
Czyli w twojej grupie jest piętnaście, współpracujecie z około trzydziestu zewnętrznymi firmami.
Ale współ- z, z zewnętrznymi firmami, tak.
Okej, rozumiem, dobrze, w porządku.
I instytucjami.
Okej, jesteś szefem, mam rozumieć. Zarządzasz tym.
Jestem szefem.
Zarządzasz tym wszystkim. Yy, okej, czy...
Tak, aczkolwiek pomaga mi w tym jeszcze tutaj yy, proboszcz.
Czy... No dobrze, rozumiem. Pro... Proboszcz?
Zgadza się.
Parafii?
Zgadza się.
Dobrze, dobrze wiedzieć.
Proboszcz! Czyli to przez proboszcza w to wszystko po...
To dobrze wiedzieć. E, powiem ci tak, to teraz taka jest kwestia. Jesteś mi w stanie powiedzieć adresy zamieszkania tych wszystkich ludzi, którzy z tobą współpracują, tak?
E, niektórych adresów nie znam.
A konkretnie chodzi o pana Tasiemkę.
Ale...
Kojarzysz może pana Ryszarda?
Nie gadaj, że on jeszcze adresy poda tych ludzi dla Jarka.
Ale czy... Ale, ale nie, nie, nie powiecie im, że to ja ich wsypałem. Bo ja nie, ja nie mogę, nie, nie, nie mogę, nie, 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 mogę, nie, nie, nie
No, słuchaj. Znaczy,
Ale się stresuję.
mogę ich widzieć.
znaczy słuchaj, nie ma szans, że my powiemy, że od nas wypłynie, że to ty ich wsypałeś.
Ale nie będą wiedzieli, że mnie zatrzymali, tak?
Yy, no nie, nie muszę wiedzieć.
To nie mogą wiedzieć.
Znaczy, no dobra, no to nie, nie mogą wiedzieć, okej, zgadzam się na twoje warunki. Nie będą wiedzieć, że y, ty, ty wiesz, ich wsypałeś, to jest wiadomo. Druga sprawa, że ty jesteś zatrzymany, też nie będą wiedzieć. Wiesz, jaką zna- będą znać wersję?
Mhm.
Że ktoś tam, po prostu ktoś yy, zewnętrzny ich tam, wiesz.
Mhm. W porządku.
I policja, że znalazła materiał, że po prostu gdzieś ich zauważyli i zostali, zostali zatrzymani, ale spokojnie.
W porządku.
Adresy jesteś w stanie mi wypisać?
Jestem.
Na kartce poproszę.
Nie no, to są jaja jak berety.
Tutaj.
Dobra, słuchajcie, Jarek niego przesłuchuje.
Eee...
Ja muszę mu koniecznie podziękować. Najpierw... Czekajcie.
Słucha pan, dobra, jeszcze mam jeszcze jedną sprawę.
No.
Bo nie wiem, czy pan pamięta sprawę z dziewięćdziesiątego szóstego roku, jak tam było głośno o tym, że tam matka Tasiemki gdzieś, gdzieś wyjechała za granicę do, do pracy, że zniknęła bez słowa. No to Tasiemka ją zatłukł i zakopał w ogrodzie.
Yy, no coś...
O kur, tu już niezłe brudy wychodzą.
Coś pan gada. No dobra.
To było w studni,
Dobra.
To słuchaj.
dokładnie półtora metra w prawo od studni.
Widzowie, udało się wszystko. Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie tego filmu.
No i zajebiście, to mam rozwiązane. Dobra, pisz adresy.
Zobaczy pan
To, co tutaj
Dobra, pisz adresy.
adresy.
wyszło, to jest po prostu hit.
Dobra, mamy adresy, super. Będziemy łapać wszystkich po kolei, okej.
Do zobaczenia w kolejnym odcineczku.
Masz jeszcze jakieś informacje do mnie?
Papatki.